Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj filmik z przeglądu moich parapetów, moich rozsad, jak to tutaj u mnie wygląda. Więc zaczynamy. Zaczniemy sobie tutaj od imbiru i batatu, który tutaj razem rosną. Imbir powolutku tutaj wypuszcza, więc bardzo fajnie. W tym sezonie będę uprawiać imbir w szklarni. Tutaj jest batat, który powolutku wypuszcza, choć myślałam, że z tego batatu nic tutaj nie będzie, ale jednak tutaj wypuszcza. Tutaj sobie dosadziłam pelargonię, znaczy się z przyciętych moich pelargonii włożyłam sobie tutaj do ziemi, żeby się ukorzeniły, no i wypuszczają nowe listki, więc to oznaka, że na pewno się ukorzeniły. Tutaj również. Tutaj paletka obok z paprykami i bazylią. Z paprykami i bazylią. I tutaj tak wyglądają papryczki. One nie były pod lampami, tylko normalnie tutaj na parapecie, na stole właściwie rosną. Papryczki są przepikowane do większych doniczek, coś takiego. I już teraz są nawożone. Wyglądają tak. Ta się już bardzo ładnie rozkrzewiła. Tutaj są troszkę mniejsze. Tutaj jest bazylia. Tutaj mamy bazylię. Bazylia jest również już przepikowana. Wygląda bardzo ładnie. Sadzoneczki. Tutaj są pojedynczo, a te fioletowe tutaj mam podwójnie, po dwie sadzoneczki w jednej. Tutaj chyba pojedynczo, a tu też podwójnie. Idziemy dalej. Dalej są papryki. Powiem Wam, papryki bardzo dużo mi nie wykiełkowało. Nie mam za dużo sadzonek papryki, ale coś tutaj jest. Mam nadzieję, że przetrwają i będzie szansa je posadzić później do ogrodu. Papryki wyglądają tak. Również są przepikowane do większych pojemniczków. Są i mniejsze, i większe. Nie były doświetlane, były tutaj na parapecie. Tutaj są przepikowane dalie. Dalie zostały uszczypnięte wierzchołki, żeby się rozkrzewiły. Mam tutaj 4 sadzoneczki. Tutaj przepikowane pelargonie, ale jeszcze nie są za duże. Teraz już są nawiezione nawozem. No i mam nadzieję, że się będą powiększały.
Tam dalej również papryki. Tutaj pomidorki, ale tutaj były wysiewane 10 marca. Tutaj mam pojemniczek numer 2. I tutaj jeszcze nic nie ma, no bo to było niedawno, więc jeszcze tutaj nic nie wykiełkowało z pomidorków. Tutaj kolejne pomidorki, które jeszcze nie są przepikowane. Też były jakiś czas temu wysiewane, jeszcze są nie za duże. Tutaj pomidorki, które były przepikowane do większych doniczek. Pierwsze pomidory, które wysiewałam 10 lutego. I tutaj są pomidorki, które zostały uszczyknięte, tak jak Wam ostatnio pokazywałam na filmiku. No i zobaczcie, wypuszczają tutaj z łodygi po dwa takie nowe liście. Tutaj również. Powolutku. Tutaj akurat jest jedno, ale myślę, że i drugie wyjdzie. Zobaczymy, jak ta metoda się sprawdzi. Tutaj fioletowe ziemniaki. Powolutku już tutaj kiełkują. Za niedługo będziemy je sadzić do donic, takich specjalnych do sadzenia właśnie ziemniaków. Tutaj koleusy i lobelie przepikowane pojedynczo. Tak wyglądają. Już powinny być znowu do większych doniczek koleusy przepikowane, no bo są już dość duże niektóre. Tutaj seler. Seler korzeniowy przepikowany, no i też może za niedługo powinien trafić do większych doniczek. No bo tutaj jest multi taka paletka. Te małe otworki będą już dla nich za małe. Dzisiaj jest taki pochmurny dzień, powiem Wam, u mnie już trzeci dzień pada, więc do ogrodu za bardzo nie chodzę, więc dlatego dzisiaj taki filmik właśnie z pokazania Wam, co tu rośnie u mnie na parapecie. Tutaj już mamy onętki, tutaj również papryka, tutaj małe sadzoneczki granatu, który pozyskałam sobie z pestek, normalnie owocu zakupionego w sklepie. Tutaj pomidorki, które również były poprzesadzane. Tutaj arbuzy, które sobie wysiałam jakiś czas temu, tak do sprawdzenia. Jeszcze są małe, troszkę powyciągały się tutaj, ale przepikuję sobie je potem niżej.
Dzisiaj również taki plan jeszcze wysiania na nowo arbuzów. Tutaj przepikowane kolejne selery i teraz się zastanawiam, bo nie wiem, czy to jest seler naciowy, bo wiem, że sobie dosiewałam, czy to jest seler korzeniowy. Zobaczymy, <laughs> jak potem to będzie wyglądało, czy różnicę zauważymy. Tutaj jeszcze do multi takiej paletki rozsadziłam już sobie kwiaty. Tutaj mamy zatrwiany, przypołudniki, cynie, chyba tyle. Tutaj kolejne warzywka. Tutaj różne kwiaty. No i pierwszy raz majeranek się pojawił, więc jest szansa, że w tym roku będzie w ogrodzie majeranek. Tutaj mamy kocanki, ale tylko mi w dwóch pojemniczkach wykiełkowały. Tutaj jeszcze nic, więc nie wiem, czy coś z tego będzie. Tam w oddali jeszcze jakieś pomidorki z nowych nasion, które jeszcze dostałam. Tam są przepikowane również kwiaty, szałwia muszkatułowa i również kosmosy onętki. Jeszcze tam papryki mamy w oddali. Tutaj mam cynie, które również powinny być już przeniesione do większych pojemniczków, bo one tutaj tak rosną po dwie, po trzy, ale trzeba by było je przepikować, tak jak tutaj. Tutaj sobie niektóre cynie przepikowałam i już rosną osobno. Tutaj również są kosmosy. Tutaj jeszcze jakieś papryczki. No i dosłownie jest jeden bakłażan. Jeden bakłażan. Rośnie sobie tutaj. Mam nadzieję, że nie zachoruje i nic go nie zje, żaden szkodnik. No i wystarczy mi tylko jedna sadzoneczka. No i tak wyglądają moje rozsady. Nie jest ich za dużo, bo dużo warzyw już przeniosłam sobie do szklarni. Cebulowe, pory. I dzisiaj jeszcze mam w planie wysiać sobie właśnie kapusty na nowy zbiór kapustne, choć właśnie w szklarni rośnie już kapusta pekińska, pak choi, ale warto sobie jeszcze dosiewać co jakiś czas. No i jeszcze zapomniałabym, tutaj taki ten piękny batat rośnie, który już za niedługo sobie tutaj odetnę te sadzoneczki i dam je po prostu do ziemi, albo na chwilkę do wody, żeby korzonki wypuściły, albo bezpośrednio już do ziemi.
Bataty będą w tym roku u mnie. To tyle moich sadzoneczek. W tym roku nie szalałam tak bardzo z wysiewami. Nie mam tego bardzo dużo. Moim zdaniem jest tego mniej niż rok temu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możecie, kochani, się pochwalić, jak tam u Was. Czy wysialiście w tym roku dużo więcej warzyw i kwiatów, czy po prostu dużo mniej? Kochani, miłego dnia Wam życzę i do zobaczenia. Do następnego filmiku już niebawem. Będziemy wysiewać arbuzy, bo już najwyższa pora na to.